Witam bardzo serdecznie, jesteśmy na Casestormie, przypominam o kodzie promocyjnym RadMer, który wam daje darmowego dolara na start, czyli trzy złote i siedemdziesiąt groszy. Możecie sobie stworzyć bitwę z tym balansem albo otworzyć skrzynkę. A w dzisiejszym odcinku spróbujemy sobie zrobić od stu złotych do kosy. Jest to niewielki budżet, może praktycznie jedna czwarta tej kosy. Stwórzmy sobie pierwszą bitwę. Dodam sobie pięć siedem, M P dziewięć i trzy milspeki. Na trzy osoby under. Dodam sobie losowego bota i bota Rush B. Pierwsza skrzynka daje nam najdroższego skina. Teraz chyba dla środkowego. No teraz walczę z tym środkowym, bo raczej ten po prawo już będzie nam podbijał stawkę. Dwa złote różnicy mamy. Oby ten milspek nam dał jak najmniej, a jemu jak najwięcej temu botu no scope. Złoty czterdzieści przewagi. No i raczej to przegraliśmy. Pierwsza bitwa przegrana. Zapraszam na mojego Discorda, na którym jest teraz konkurs. Jeśli chcecie się dowiedzieć więcej, o co chodzi z tym konkursem, link w opisie. A my przechodzimy sobie do bitwy kolejnej. Dodam sobie teraz jakąś trochę droższą skrzynkę, może ten Summer Escape na cztery osoby Underdog, żeby trochę podbić pulę. Na cztery osoby jest trochę ryzykowna bitwa, ale jak rzuci, to już może być mocny profit. I poszła skrzynka. I chyba mamy najdroższego skina. No właśnie, dwadzieścia osiem złotych. Dyszkę byśmy przygarnęli z tej bitwy i byśmy wygrali. Może otwórzmy sobie jakąś skrzynkę. Otworzę może dwie z fuleku Imperiala. Jest to bardzo ryzykowna skrzynka. Ale jak dropnie, to jest coś fajnego już. No i niestety nie poszczęściło się nam. Dwa złote. Dyszka na minus. Jeszcze raz sobie otworzę. O, i teraz coś fajnego nam dropło. Różowy skin. No i mamy trzydzieści złotych, elegancko. Lekki profit mamy.
Dodam sobie tego Pinkiego i S S G. Na trzy osoby underdog. Dodam tym razem bota wallbanga i no scope'a. Obyśmy teraz wygrali, żeby mieć jakieś szanse na kosę. Dobra, teraz leci sto trzydzieści złotych jemu. Bardzo fajnie. I chyba mamy tą bitwę. Tak jest. Mamy sto czterdzieści złotych. Ponad elegancko. Sprzedam sobie te skiny. Z jednej bitwy taki profit. sto osiemdziesiąt złotych już mamy. Bardzo fajnie. Teraz sobie dodam może jakieś trochę droższe skrzynki. Dodam sobie jedną Warszawę. Classifieda i Voltage'a. W poprzednim odcinku testowałem tą skrzynkę i mocno oddawała na bitwach. Może tym razem też nam odda fajnie. Teraz sobie zrobiłem na trzy osoby tryb standardowy. Bo coś czuję, że nam coś więcej dropnie niż pozostałym przeciwnikom. No i chyba mam słabo czutkę, widzowie. Najtańszy skin nam poleciał. Kolejny raz chyba najtańszy skin. Kurde, mogłem underdoga wziąć. Teraz Voltage może zaskoczy. Nie wiem, ile to jest warte. No niestety, jakbym dał underdoga, tośmy to wygrali. Dwie dyszki by wpadło więcej. No niestety bywa. Polecę sobie teraz Olina za siedemdziesiąt złotych. Jak odda, to będzie fajnie. Trzy Voltage'a sobie dam. I na koniec takiego charma. Na trzy osoby tryb, tryb klasyczny. Dodam sobie losowego bota. Tutaj tak samo na trzeciego slota. Oby nam się poszczęściło i żebyśmy dropnęli jak najwięcej. Dobra, elegancko dwa kałaszki dropnęły po sto dwadzieścia złotych. Tutaj już jest fajna pula, jeśli to wygramy. Dobra, leci nam Mac dziesięć. pięć dyszek, dobra, prowadzimy o pięćdziesiąt złotych. Dobra, mamy chyba raczej tą bitwę. Bo z tych czarmów wątpię, że coś droższego poleci niż dziesięć złotych. Jeszcze nam leci czarm za dwadzieścia sześć złotych. trzysta siedemdziesiąt złotych mamy, widzowie. Elegancko.
trzysta siedemdziesiąt złotych. Mało nam brakuje do tej kosy. Sprawdzę sobie, za ile jest najtańsza kosa. Jest za pięćset osiemdziesiąt osiem złotych. Brakuje nam dwieście złotych do kosy. Polecę od razu Olina. Jak tam da, to będzie elegancko i kończymy odcinek z kosą. Dodam sobie dwa hustlery, dwa artiki i coś za siedemdziesiąt złotych. Ten Neonoir nie. I coś za resztę jeszcze. O taką bitwę sobie zrobię na trzyosobowy tryb klasyczny. Tutaj dodam sobie bota no scope'a i na trzeciego slota bota baitera. Jeśli wygramy tą bitwę, to już powinniśmy mieć kosę. O nie, wulkan poleciał. No to G G widzowie raczej. Czemu to do Undera nie dałem? Skrzynka za osiemdziesiąt złotych i leci mu wulkan za tysiąc czterysta. Mocny drop. A tutaj jest procent na kosa. To może nam kosa jeszcze wylecieć z tej skrzynki. No i raczej nie mamy szans na kosę. Ale nie fart widzowie. Nie spodziewałem się, że mu wulkan poleci z tej skrzynki. I jeszcze sobie pioruna dropnął na koniec. tysiąc sześćset złotych z czterystu prawie. Cztery razy profit sobie bot zgarnął. No niestety, no bitwy były mocne. Nie udało nam się zrobić kosy. Przypominam o wejściu na Discorda. Jeśli chcecie się dowiedzieć, o co chodzi z tym konkursem na Discordzie, przypominam o kodzie promocyjnym RadmeR. Daję wam darmowego dolara na start, czyli trzy złote siedemdziesiąt groszy. No i to tyle. Trzymajcie się i cześć.